Wszedłem na spacer poszukać kombajnów. No i znalazłem jednego. Tam w oddali jeszcze bizonik, ale on chyba stoi na podwórku, nie będzie kosił dzisiaj. Tam jeszcze są jakieś, o, przyczepy. Są. Także może będzie się coś działo. Ze względu na wiatr będzie słaba jakość dźwięku. Ale to zdaje się, że kosi jakiś fach. Albo nawet deutz-fahr już. Tak przynajmniej z daleka wnioskuje. Jest za jasno, żebym zobaczył obraz w kamerze w tym momencie. Ale Deutz, o, teraz widzę nawet w kamerze. Header tak na oko pewnie 6 metrów. No może 5. Proszę, co tu kosi? Podejdziemy bliżej. Także żniwa idą, no. Tak wieje, że aż do mnie dolatują plewy. Jest ten zapach koszonego zboża. Kosi claas.
W sumie nowy w miarę kombajn, pewnie kilkuletni. Tutaj proszę, skoszone pola, zbelowana słoma. Wciąż do koszenia. O, Deutz mi zniknął za górką. Ale tam kosi Deutz. Tu tak pojadę po zbożu. A bizon, proszę Państwa, w odstawce stoi. Zdjęty header. Albo zakończył żniwa, albo jakaś awaria, choroba. Może to nawet ten, którego już kiedyś nagrywałem. No ale tak wygląda teraźniejszość rolnictwa w naszym kraju. Czyli używane starsze bizony, czy nie bizony, kombajny z zachodu, nowe kombajny, no, głównie zachodnie, przecież nie ma polskich, no i te wschodnie czasami. A bizon niestety w odstawce. Nie wszędzie takim Lexionem oczywiście wiedzie, z takim headerem zwłaszcza. Także te małe kombajny jeszcze gdzieś tam mają swoją rację bytu, szczególnie jak ktoś ma mniejsze areał. No ale nieubłaganie czas płynie. Także się śpieszmy oglądać te bizony, czy na nich pracować, bo szybko odchodzą. Zwłaszcza, że coraz mniej ludzi ma czas, siłę i motywację, żeby je naprawiać, pracować przy nich. Ta maszyna wymaga i dużej wiedzy, i umiejętności. Coś tam pospawać, coś tam skręcić, rozkręcić, jakieś zaplecze mieć. Claas wiadomo, że większych nakładów finansowych potrzebuje, ale też no, może na siebie zarobić przy jego wydajności. Nawet jeżeli nasza stawka za hektar jest mniejsza, to i tak zarobimy więcej, bo w ciągu tej jednej godziny skosi 3 hektary czy 4, a nie jeden.
Proszę Państwa, mamy szczęście. Bizon nie stoi jednak u nikogo na podwórku. Stoi sobie na łące. Także sobie pozwoliłem do niego podejść. Nawet nie wiem, czy to nie jest jeden, których już kiedyś nagrywałem, co miał zepsute koło na polu tam dalej. No ale zobaczymy. Ładnie zabezpieczony, profesjonalnie. Tu proszę, jest klin. Z przodu też kołeczek, żeby się, nie daj Boże, nie poruszył. Bo jakąś awarię miał. Odciągany. Nieźle zachowany. Wszystkie te takie napisy są niewytarte. Zobaczcie, nowe siedzisko operatora. Rzuca się w oczy. Z blachy, bez tego, ale ciekawe, czy nie wyższą. Szkoda, że nie ma nikogo, to bym się zapytał, czy sam mogę wejść. I brak roku produkcji. Nie wiem, czy to widzicie. Sądząc po naklejkach, to wczesne lata 80., czy po naklejkach, po napisach malowanych. Jeszcze zabezpieczone akumulatory przed kradzieżą. Brak sieczkarni. Ale też ładnie zachowane. Widać zadbane jak na swoje lata. Tam obok stoi header, może na headerze będzie tabliczka, to poznamy dokładny rok produkcji. Proszę, kolejny klin, także profeska naprawdę. O, jest numer seryjny. 10158. Wszystko profeska. No nie mam tej tabelki, żeby określić dokładnie, który to rok, no ale obstawiam początek lat 80. Pierwszy może drugi. Tak mi wynikało z numeracji. Headerek. Header też widać niewyślizgany. Może jeszcze ktoś przyjedzie dzisiaj nim kosić, niewykluczone. Skoro wszystko tak zostawione, to w każdej chwili może ruszyć do akcji. Może pojechali po jakiejś części.
Jest tabliczka, ale gówno no nie wie. 83 header, proszę Państwa. Także podejrzewam, że i bizon 83. Nie jestem aż takim szpecem, żeby tu po wszystkich takich detalach określić. No, w miarę się mniej więcej udało. No także może jeszcze będzie kosił. To jest bagnety pochowane. Nie widać jakiegoś większego uszkodzenia. No więc może jeszcze pokosi dzisiaj. Być może będę tędy wracał, to zobaczymy. Jeszcze tego claasa złapiemy, tu gdzieś ten deutz-fahr. O proszę, deutz-fahr się pokazał. Także bizon stoi, deutz-fahr kosi. Nawet tu przyjedzie koło nas, to może na niego zaczekam chwilkę. Proszę Państwa, co wam powiem? Bizon stoi. Tak jak wspomniałem, zepsuty. Po naprawie jeszcze tu kółeczek widać. Pienek. Tutaj obok klasik. Wielkie pole, parę hektarów. Ostro muci. Przyszłość naszego rolnictwa. Nie wiem czemu, ale sobie rolnicy te klasy upodobali. Mimo tego, że w Płocku nadal produkowane są kombajny całkiem dobre. No, a tutaj przejechał nasz Deutz. Zbiornik został opróżniony i kosi. Używana maszyna z zachodu, importowana pewnie niedawno, chociaż nie wiadomo, 90. lata 2000. To jest to, co zabiło bizona, proszę Państwa. Nie żaden New Holland, nie jakaś Unia zła, tylko wszystko zaczęło się w roku 90., kiedy z 5000 sztuk rocznie sprzedaż bizona spadła do chyba 200 czy 300.
Sobie wyobraźcie, fabryka, która zatrudnia tysiące pracowników, nagle musi ich praktycznie wszystkich zwolnić, bo no nie sprzedaje swoich produktów. A skoro nie sprzedają, to też nie zarabiają. I nie ma z czego płacić ludziom za wykonaną ciężką pracę. W przypadku samochodów, to jest bardzo ciekawe, wprowadzono cło na samochody używane i dlatego ono nie było aż tak opłacalne. Miało to właśnie pomóc uratować polski przemysł motoryzacyjny. Zauważcie, że FSO tak naprawdę miało pecha z DU, bo gdyby tam to się wydarzyło rok czy coś tam więcej później, to Korea wyrosła na potęgę motoryzacji. Mieliśmy po prostu pecha. A natomiast embarga na maszyny rolnicze nie było żadnego. No, Polacy walczyli za wolność. Dostali tą wolność. Ta wolność w tym wypadku gospodarcza no, zabiła dużo polskiego przemysłu. Nikt o tym nie myślał, co będzie potem. Nikt nie analizował, co się stanie, gdy otworzono granice, wpuszczono tani, używany zachodni sprzęt. I to on zabił nasz przemysł maszyn rolniczych. No, z Ursusem się zeszło trochę dłużej, ale też no, nasza technologia była kilkadziesiąt lat do tyłu. Mimo wszystko, no nie oszukujmy się. U nas wszystkie innowacje były blokowane przez Rosjan. Przez partię. Nie było pieniędzy. Komuna upadała. Wykrwawiała się 10 lat. A nawet więcej pewnie. Także to nie jest takie proste, jak się może wydawać. No i wszystko jest naczyniami połączonymi. Jedno wchodzi w drugie. No nie miejcie żalu do New Hollanda akurat, bo on tak naprawdę uratował pracowników przed ubóstwem. Uratował produkcję kombajnów w Polsce. Nadal są produkowane polskimi rękami. Polscy projektanci uczestniczą w pracach nad nimi.
I trzeba się cieszyć, że to przetrwało. Może w przyszłości wróci w nasze ręce. Nie jest powiedziane, że nie. I ciekawi, czy on ma też silnik chłodzony powietrzem. Jak większość farów, których widziałem. Chłodnicy tam za bardzo nie widzę, więc być może, że tak. Ale przyjrzymy się na nagraniu z tamtej strony. Jedzie po zboże. Także żniwa w pełni. No, co zrobić? Trudne w tym roku, no ale miejmy nadzieję, że te kilka dni pozwoli je zakończyć wszystkim zainteresowanym. Co się zatrzymuje, to te bociany uciekają. Nie wiem, o co chodzi. Czy jestem kilkaset metrów od nich? Nie powinno im to przeszkadzać. Coś się przepchało chyba. Deutz-Fahry no też nie są.
Idealne. Nie. Coś tam zawsze się może przy nich zadziać.